Dzień dobry, witamy Państwa w Miejskiej Bibliotece Publicznej Samorządowego Centrum Kultury w Mielcu w cyklu Porozmawiamy o książkach. A kłaniają się Wam Jolanta Strycharz
i Krzysztof Pietryka.
Rok 2020 to rok jednej z ważnych rocznic w dziejach naszego narodu. Jest to 100. rocznica Bitwy Warszawskiej i tej tematyce, wojnie polsko-bolszewickiej oraz Bitwie Warszawskiej poświęcimy naszą rozmowę o książkach. Jak Państwo widzicie, książek z tej tematyki w naszych zbiorach mamy całkiem pokaźną kolekcję. Zaczniemy może od takiego ujęcia całościowego tego problemu. Krzysiowi oddaję głos. Mamy przygotowane mnóstwo książek, które pokazują ten problem tak całościowo.
Zacznijmy może od takich dwóch książek nowości. Andrzeja Nowaka, Klęska Imperium Zła, omawiająca w całościowy sposób wydarzenia wojny 1920 roku. To jest z takich nowości. Drugą książką z nowości, którą warto polecić, to jest książka poświęcona konkretnie wyprawie kijowskiej. Jest to tytuł Wojna o wolność 1920 roku. Jest to część pierwsza, także prawdopodobnie ukaże się i bezpośrednio książka o Bitwie Warszawskiej. O samej tej, także z takich nowości. Z innych całościowych opracowań to mamy tak, z takich może nieco starszych, ale jak najbardziej aktualnych, jest profesora Wyszczelskiego, Operacja Warszawska, sierpień 1920 roku. Jest taka książka, powiedzmy, mająca troszkę charakter albumowy, Wojna o wszystko, opowieść o wojnie polsko-bolszewickiej 1919-1920. I warto tu jeszcze tuż taką przedstawiająca książka całościowy przebieg w ogóle wojen polsko-rosyjskich od XVIII do XX wieku. Jest to ze szczególnym naciskiem właśnie na wojnę 1920 roku. Marka Gędka, Wojny polsko-rosyjskie od XVIII do XX wieku. Z takich opracowań, powiedzmy, bardziej już powiedzmy szczegółowych, warto zwrócić na książkę dotyczącą tajnych służb, wywiadu Andrzeja Pepłońskiego, Wojna o tajemnicę. To jedna. I warto zwrócić też uwagę na taką ciekawą książkę o ciekawej historii udziału amerykańskich pilotów właśnie w wojnie 1919-20, Dług honorowy.
Mamy tutaj przygotowane jeszcze dużo innych publikacji. Mnie na przykład zainteresowała książka 1920 Wojna i miłość. Jest to takie wydawnictwo albumowe poświęcone na pewno znanemu Państwu filmowi. Jest tutaj mnóstwo zdjęć z tego filmu oraz kilka informacji, jak doszło w ogóle do powstawania tego filmu. Wojna polsko-bolszewicka to także wodzowie.
Wodzowie i politycy. Mamy sporo biografii i to naprawdę przeróżnych. Zacznijmy od takiej najbardziej faktograficznej, najbardziej szczegółowej, na przykład biografii Piłsudskiego, pana profesora Andrzeja Garlickiego. Ale i dla równowagi mamy coś takiego, mówię, pana Rafała Ziemkiewicza, Złowrogi cień marszałka. Książka kontrowersyjna, można z nami się zgadzać, można się nie zgadzać. Warto przeczytać, warto się zapoznać.
Ja tutaj mam pokaźną dawkę literatury biograficznej poświęconej innym naszym bohaterom narodowym z tamtego okresu czasu.
Wojciech Korfanty, bardziej może znany z kierunku, powiedzmy, ze Śląska, ale jak najbardziej wiadomo, no, aktywny jeden z czołowych polityków tego okresu.
W tamtych czasach. Kolejna biografia poświęcona marszałkowi.
Jedna z książek poświęconych jednemu z czołowych dowódców tego okresu, Edwardowi Rydzowi Śmigłemu. Tutaj biografia, powiedzmy, osoby, która zaczynała swoją karierę wojskową właśnie w latach 19-20, bardziej znana, wiadomo, z okresu II wojny światowej, ale swoją renomę już wyrobił generał Maczek w czasie działań 19-20.
No i nie możemy nie wspomnieć o naszym tutaj lokalnym generale Władysławie Sikorskim.
Kolejnym Sikorskim. Także też coś z jego biografii mamy. Wojna 1919-20 znajduje swoje odzwierciedlenie także w literaturze pięknej.
W literaturze pięknej, tak jest.
Zacznijmy może od takich, powiedzmy, książek, wydań, które powstały jeszcze w okresie przed II wojną światową. To są reedycje tak z końca lat 80., wydane już w ramach odwilży. Jedna pana Stanisława Rembeka, Nagan, a druga przedstawiająca z kierunku, że tak powiem, wschodniego z punktu widzenia Izaaka Babela, Historia jednego konia. Jest tutaj taki z kilku tych jest części, jest jedna, to jest książka Armia Konna, właśnie poświęcona oddziałom Budionnego.
Jednak my ze swojej strony polecamy najbardziej tą książkę Gwiazdy rdzewieją na dnie Wisły, ponieważ jest to takie typowa publikacja poświęcona wojnie polsko-bolszewickiej. Rok 1920 we wspomnieniach polskich oficerów.
Nie brakuje tutaj także takich książek w typie sag rodzinnych, między innymi pana Witolda Ławrynowicza, poświęcone też przewijają się motywy wojny polsko-bolszewickiej.
No, akcja ich dzieje się, przynajmniej części tomów dzieje się właśnie.
Tak, tutaj polecamy te trzy tomy, żeby poznać losy rodziny na tle zawieruchy historycznej.
Warto wspomnieć, że także o wątkach regionalnych tej wojny. Mamy przynajmniej dwie książki pana Jerzego Skrzypczaka, Żołnierskie drogi Mielczan ku niepodległości. Także to jest część właśnie poświęcona wydarzeniom 1920 roku i bezpośrednio już wydarzeniom tej wojny, rok 1920, Mielczanie w wojnie polsko-bolszewickiej.
Pomału stolik nam się zapełnia literaturą z tej tematyki. Widzicie Państwo, że książek posiadamy kolekcję taką dosyć znaczną, ale to nie wszystko. Nie wszystko, ponieważ w naszych zbiorach znajdują się również wydawnictwa wspomnieniowe z tej tematyki. Proszę tutaj, Krzysiu.
Tu biografia, wspomnienia Aleksandry Piłsudskiej, część na pewno poświęcona właśnie tym wydarzeniom z tych lat. Tu pozycja Mieczysława Pruszyńskiego, dramat Piłsudskiego też o wojnie 1920 roku.
A ja jako kobieta polecam książkę pani Iwony Kienzler, Kobiety Niepodległości. Warto poczytać, warto zobaczyć, jak wyglądały tamte czasy oczami pań, oczami tych kobiet, przyjaciółek, żon, znajomych, osób wybitnych. W naszych zbiorach znajdują się również książki przeznaczone z zakresu historii Polski dla dzieci, dla młodzieży. Także te trudne tematy można także
W sposób prosty.
omawiać w sposób prosty ze swoimi dziećmi. Polecamy taką serię książek Historia dla najmłodszych. Proszę, tutaj mamy dwa tytuły. Pierwszy tytuł Cud nad Wisłą. Jest to książka poświęcona Bitwie Warszawskiej 1920 roku, a druga Jeszcze Polska nie zginęła. W sposób prosty, przejrzysty, łatwy pokazane są trudne drogi Polski do niepodległości, ponieważ ta nasza niepodległość, jak wiemy, rodziła się bardzo długo i trzeba było o nią walczyć. Już po odzyskaniu tej niepodległości już ta zawierucha bolszewicka nam zagrażała. Kolejna książka przeznaczona dla młodych czytelników to ujęcie takie całościowe naszych formacji wojskowych. Wojsko Polskie, historia, bitwy, oręż, formacje. Mamy też tutaj rozdział poświęcony 1920 rokowi. I jeszcze Cała ta tematyka wojny polsko-bolszewickiej i Bitwy Warszawskiej omówiona jest w sposób nieco inny.
W komiksie
Właśnie w komiksie Tytus, Romek i Atomek
w Bitwie Warszawskiej 1920 roku.
Warszawskiej Z wyobraźni Papcia Chmiela. Komiks ten jest o tyle atrakcyjny i o tyle godny polecenia, że oprócz tego, że mamy typowe komiksowe przedstawienie wydarzenia, jeszcze przy każdej karcie kilka słów wyjaśnienia trudniejszych pojęć, czy trudniejszej tematyki, czy w ogóle zagadnienia związanego z Bitwą Warszawską i z wojną polsko-bolszewicką. Zapraszamy Państwa do śledzenia naszych filmików, do śledzenia naszego profilu na Facebooku.
I korzystania z naszego księgozbioru, bo to na pewno nie wszystkie pozycje z tej tematyki
Tak jest. Zostały tutaj przedstawione i wyczerpane do końca. Zapraszamy do biblioteki, zapraszamy na nasze strony internetowe, do rezerwacji książek poprzez biblioteczne strony internetowe, poprzez nasz katalog online i zapraszamy do biblioteki. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.